Trwa procedowanie nowej ustawy. Krajowa Rada Sądownictwa, K R S ma się zmienić. W jakim kierunku? Czy to są dobre, czy złe zmiany?
Znaczy, moim zdaniem i fundacji jak najbardziej dobre. Może tylko powiem naszym słuchaczom w dużym skrócie, o co chodzi i dlaczego K R S ma takie znaczenie. Otóż dotychczas i będzie tak nadal, że Krajowa Rada Sądownictwa opiniuje kandydatów na sędziów, a później prezydent przedstawia je prezydentowi i później prezydent powołuje. Albo nie powołuje, tak jak wyszło ostatnio, ale to jest jakby inny, inny zupełnie temat. Czyli de facto od tego, czy ktoś zostanie sędzią, czy ewentualnie awansuje jako sędzia, właśnie decyduje w sensie opiniowania K R S. I teraz co ma być zmienione? Dotychczas przede wszystkim w K R S-ie zasiadali sędziowie wybierani jakby spośród samych sędziów, czyli środowisko sędziowskie wybierało skład rady, która następnie wybierało, wybierała, kto ma być sędzią i kto ma awansować. Czyli de facto sędziowie sami najczęściej się wybierali, bo tak to faktycznie wygląda. No oczywiście mamy ten trójpodział władzy, natomiast trójpodział władzy polega na równowadze. Prawda? Jeżeli władza ustawodawcza, jeżeli władza wykonawcza w jakiś sposób jest oceniana przez społeczeństwo, chociażby w postaci wyborów, prawda, i tak dalej, no to w tym momencie władza sądownicza w żaden sposób tej ocenie i temu wyborowi bardziej demokratycznemu nie podlegała. Co się zmieni? Przede wszystkim powstaną dwa jakby zgromadzenia, przy czym drugie zgromadzenie będzie tworzyć piętnastu sędziów wszystkich szczebli, ale zgłaszanych przez kluby poselskie i marszałka Sejmu. Czyli w tym momencie przedstawiciele no, narodu, za których należy uważać posłów, będą jakby zgłaszać sędziów, ale, i to jest dość istotne, ci sędziowie zgłaszani przez posłów będą rekomendowani przez środowiska, przez stowarzyszenia sędziowskie. Czyli to nie jest tak, że posłowie wezmą sobie, przepraszam za kolokwializm, sędziego z łapanki, prawda, i go zgłoszą, czy marszałek Sejmu, ale mimo wszystko jednak tutaj będą zwracali, muszą zwracać na rekomendacje stowarzyszeń sędziowskich, czyli po części dalej sędziowie też będą mieli na to wpływ.
A tych stowarzyszeń sędziowskich jak wiele jest w Polsce?
Znaczy jest kilka, to nie jest, nie jest, nie jest bardzo duża ilość, tak więc w sumie nie nazwałbym tego tragedią, jeżeli chodzi o zamach na sądownictwo niezawisłe, tylko wprowadzenie większej kontroli społecznej poprzez, poprzez przedstawicieli społecznych, czyli parlamentarzystów właśnie nad sądem, nad sądami czy nad karierami, karierami sędziów. To jest jakby jedna rzecz. Natomiast druga rzecz jeszcze jest dość istotna i tutaj jak na razie mało się o tym mówi, ale to jest kwestia powołania mm, Izby Dyscyplinarnej przy Sądzie Najwyższym i skład tej izby też będzie wybierała Krajowa Rada Sądownictwa. No, zmieni się to, że w przypadku ewentualnych przestępstw dokonanych przez sędziów, przez przestępstw no, większe, większego kalibru, oskarżycielem będzie prokurator, czyli przedstawiciel no, innej grupy zawodowej, czyli to już nie będzie sąd jakby, przepraszam za kolejny kolokwializm, między sędziami, natomiast włączamy już urząd prokuratora. I w tym momencie właśnie skład takiej Izby Dyscyplinarnej też będą wybierali przedstawiciele Krajowej Rady Sądownictwa. Stąd też być może taka gorąca jest dyskusja na ten temat, bo de facto z pozoru być może z punktu widzenia przeciętnego, przeciętnego Polaka, być może to są jakieś niewielkie zmiany kosmetyczne, natomiast w praktyce moim zdaniem, czy naszym zdaniem jako fundacji są to zmiany dość istotne i myślę, że zmierzają jednak w dobrym kierunku. Tak jak wspominałem, większa, większa otwartość tej grupy zawodowej, jeżeli chodzi właśnie o kontrolę pośrednio oczywiście poprzez parlamentarzystów, kontrolę obywatelską.
Wielokrotnie w porankach wnet, ale też wielokrotnie Fundacja Lex Nostra pokazywała, jakie są patologie w, w, w sądownictwie.
Ta kolejna, kolejna zmiana, która być może będzie, jeszcze o tym nie wiemy, natomiast wiem, że w tym kierunku też to zmierza, to jest kwestia podniesienia wieku sędziów i zaraz dojdę do tych patologii. Naszym zdaniem, i to już mówimy od wielu, wielu lat, sędzia, zawód sędziego powinien być ukoronowaniem zawodu prawniczego, tak jak to jest w systemie na przykład anglosaskim, czyli to musi być osoba, która ma doświadczenie i życiowe, i prawnicze. No teraz jest rozważane w ministerstwie, żeby wprowadzić minimalny wiek trzydziestu pięciu lat. No, naszym zdaniem to jest trochę jednak mimo wszystko za mało, aczkolwiek to jest lepiej niż teraz, no bo w tym momencie popatrzmy, jak młody człowiek, jak taki młody człowiek musi mieć silny kręgosłup moralny w tej chwili zostając sędzią, bo praktycznie ma zapewnioną pracę do końca życia, prawda, ponieważ jest nieodwołalny, co najwyżej może przejść w stan spoczynku, ma zagwarantowaną całkiem dobre uposażenie emerytalne, ma zagwarantowany immunitet, czyli praktycznie bezkarność, no musiałby się dopuścić straszliwej, mm, straszliwego czynu, czy bardzo transparentnego czynu, pod względem oczywiście negatywnym, żeby cokolwiek włos z głowy mu spadł, a zarazem ma tak olbrzymie, olbrzymią władzę nad decydowaniem o życiu innych. W związku z tym to jest zawód, który powinien cechować ludzi naprawdę o wysokim standardach moralnych i bardzo dużym kręgosłupie. Natomiast odnośnie Sądu Najwyższego i właśnie tych patologii, e, przypomniała mi się autentyczna, autentyczna rozprawa, na której, której byłem jako, jako świadek, bo tam fundacja też była obserwatorem. Nasza zaprzyjaźniona pani mecenas składała kasację w bardzo poważnej sprawie. To była sprawa poszlakowa, zabójstwo. Młody chłopak skazany na dwadzieścia pięć lat więzienia prawomocnie. Złożyliśmy kasację do Sądu Najwyższego. Ja nie przesądzam i nie przesądzaliśmy o jego winie czy braku winy, natomiast proces był nie tyle nawet, znaczy był poszlakowy, ale samo postępowanie prokuratorskie było przeprowadzone skandalicznie, w sensie naruszeń prawa do obrony.
Złożyliśmy kasację, mając nadzieję, że jednak sąd się przychyli i po prostu wyrok uchyli. Sąd Najwyższy nie może uniewinnić, może co najwyżej wrócić sprawę do któregoś tam etapu rozpoznawania. Ku naszemu pozytywnemu zdziwieniu prokurator poparł wniosek, yy, skargę kasacyjną, poparł naszą kasację, twierdząc, że rzeczywiście doszło do tylu naruszeń procedur, że po prostu należy mu się uczciwy proces, również nie przesądzając o winie czy jej braku. Co zrobił Sąd Najwyższy? No, my byliśmy przekonani, że skoro i obrona, i prokuratura jest tego samego zdania, no to sądowi pozostaje nic innego jak uchylić. Natomiast sąd, tak jak wspomniałem, najwyższy, czyli ta, no przepraszam, użyję określenia, które użyła sama, sama pani sędzia, czyli no, ta kasta, prawda, już najwyższej półki prawników pod względem sędziów i pod względem zawodowym najwyższa kasta. Sędziowie stwierdzili, że no, sprawa nie jest tak doniosła, żeby kształtować linię orzeczniczą, czy inaczej mówiąc, odmówili wydania wyroku i tym samym uchylenia poprzednich wyroków, prawda, no bo stwierdzili, no, że sprawa nie jest tak doniosła, żeby w ogóle się tym zajmować, pisać wyrok, żeby to w jakiś sposób wpływało na, mimo że nie ma w Polsce oczywiście precedensu, ale mimo wszystko, prawda, inne sądy patrzą na, na, na linię orzeczniczą Sądu Najwyższego. No i, i w tym momencie, prawda, z jednej strony mamy prawo obywatela do rzetelnego procesu. Tak jak wspomniałem, ja nie przesądzam, czy on zabił, czy nie, ale każdy powinien mieć prawo do rzetelnego procesu, a tutaj no, najlepsi teoretycznie pod względem zawodowym, prawda, sędziowie w Polsce twierdzą, że no, życie ludzkie, czyli te dwadzieścia pięć lat więzienia, no nie jest tak istotne, żeby tutaj no, w jakiś sposób się prawnie, pod względem prawnym tym zajmować. No i jak słyszę tego typu, jak słyszę nieraz, prawda, bardziej skrajne opinie niż ja wyrażam, postaram się nie wyrażać skrajnych opinii, a opinie słyszę tego typu, że w pewnym momencie niektórzy przedstawiciele tego zawodu, oczywiście nie wszyscy, stracili kontakt jakby z rzeczywistością, no to ten przypadek jakby chyba to trochę potwierdza.
A doniesienia korupcyjne z sądów trafiają do pana fundacji?
Powiem szczerze, że trafia do nas dużo doniesień. My nie mamy żadnych możliwości, no praktycznie nie mamy żadnych możliwości śledczych, prawda, czy żadnych możliwości te, które mają odpowiednie władze, ale mamy tego typu procedurę, że w sposób oficjalny zawsze tego typu informacje przekazujemy gdzie trzeba i z tego co wiem, no nie mogę o wielu sprawach mówić publicznie, ale wiele naszych zgłoszeń no, znalazło, znalazło pozytywne zakończenie. Ja też zwykle się nie dowiaduję, prawda, co najwyżej mogę się dowiedzieć z mediów, bo trochę spraw tych medialnych jakby dzięki nam wypłynęło, natomiast rzeczywiście, rzeczywiście tego typu informacje są zgłaszane.
I to o wiele, wiele częściej niż to było powiedzmy pięć lat temu, czyli jakby tutaj jednak społeczeństwo troszkę zmienia podejście, mniej się boi. Przepraszam za kolejny kolokwializm, bo tak jak, tak jak pamiętam, jeszcze kilka lat temu to było słynne powiedzenie, że używane przez sędziów i nie tylko, że wyroków sądów się nie komentuje, a nie tak dawno, jak kilka miesięcy temu gdzieś tam w mediach, mediach, mediach słyszałem wypowiedź pana pana przewodniczącego, pana rzecznika prasowego Waldemara Żurka, który stwierdził w telewizji, że jednak wyroki sądów należy komentować. Jakby to nastawienie i jednej strony, i drugiej się powoli zmienia.
Wymienił pan nazwisko, bo to bo można przy nim dodać, że słynny sędzia Żurek, teraz sędzia, któremu nie można doręczyć jakiegoś wezwania czy poprosić go o dokumenty, aż C B A musi przyjść z wizytą, żeby te dokumenty dostarczyć. On nie chce ich przyjąć. Cała historia sędziego Żurka pewno jest państwu dobrze, dobrze znana. Opór ze strony środowiska sędziowskiego będzie bardzo duży?
Myślę, że będzie olbrzymi, dlatego że zwróćmy, panie redaktorze, uwagę na jedną rzecz, że ja tutaj wspomniałem o sprawie karnej, czyli wyrok dwudziestu pięciu lat więzienia. No, to jest, natomiast są również sprawy cywilne, są również sprawy majątkowe i gospodarcze. I teraz proszę jeszcze raz zobaczyć, jak wielki nieraz sędzia ma wpływ na chociażby istnienie przedsiębiorstwa. Mamy takie sprawy, gdzie, prawda, wyrok, i to nieraz skandaliczny wyrok, nie boję się użyć tego słowa, powodował plajtę dobrze prosperującego przedsiębiorstwa i w tym momencie stratę pracy kilkuset czy kilku tysięcy osób. To jest naprawdę olbrzymia, olbrzymia władza. I tak jak wspominałem, wchodząc w tak młodym wieku, w takie, w takie położenie życiowe, takie no moim zdaniem bardzo dobre położenie życiowe i zawodowe i tak dalej, no większość, większość tego typu osób nie będzie chciała z tego.
Ale do czego mogą się posunąć sędziowie w tym oporze? Zamknąć sądy, rozpocząć strajk?
Szczerze mówiąc, nie wiem, nie chciałbym spekulować, bo nie daj Boże jeszcze coś podpowiem. Sędziom natomiast myślę, że sędziowie mają służyć społeczeństwu i pomysł w postaci zamykania sądów czy rozpoczęcia strajku włoskiego, no to na pewno społeczeństwu nie służy, a myślę, że samym sędziom też nie. Myślę, że jednak jest potrzebny konstruktywny dialog, tym bardziej, że te reformy Ministerstwa Sprawiedliwości też nie są y, aż tak bardzo agresywne, jak na przykład padały wcześniej różne propozycje, prawda? Tak więc to też nie jest tak, że to jest, moim zdaniem przynajmniej, jest to zamach na niezawisłe sądy.